Technika zielonkowa.
Cały czas, bo tych zielonek w Polsce jest. Hodowla bydła w Polsce naprawdę całkiem nieźle się ma i się bardzo dobrze rozwija.
Dokładnie. I te gospodarstwa stają się coraz bardziej profesjonalne.
Tak, inaczej. Profesjonalne użytkowanie krowy, czyli osiąganie rezultatów powyżej 10 tysięcy litrów, wiąże się z tym, że musimy dostarczyć najlepszej jakości paszę.
Pasze. A żeby dostarczyć najwyższej jakości paszę, musimy stosować również maszyny, które przeżyły sporą ewolucję w ostatnich latach.
Tak. Tak, mimo że mówimy o prostych maszynach, ale też zwróćcie uwagę na to, że pierwszy taki etap, gdzie można to popsuć, to jest zbiór.
Tak, dokładnie.
I można popsuć to, że później będzie ta biedna krowa ziarła to przez cały czas.
Powiem tak, bardzo fajny temat tutaj poruszyłeś, ponieważ jak źle dokonamy zbioru, czy w zły sposób, to tak naprawdę cały ten łańcuch ulega już też uszkodzeniu, dewastacji, tak, to dobre określenie.
Tak. Dewastacja, bym nawet tak powiedział.
I w tym momencie jak coś źle rozpoczniemy, to i źle skończymy.
Mówimy o prostej zgrabiarce, bo tych zgrabiarek, bo SIP jest producentem całej gamy zgrabiarek, kosiarki, zgrabiarki, przetrząsacze.
Czyli kosiarki, przetrząsarki w międzyczasie, tak?
I to są w różnych rozmiarach. Tu akurat mówimy o zgrabiarce już z tej takiej, powiedzmy, mocniejszej.
Tak, to jest seria Robust, która występuje w szerokościach, Paweł, od 3,60 do 4,70.
Tak jest. Jest bardzo prosty tego, nie? Bo to jest jak dokładnie tak. I tu mamy akurat ładnie też napisane w modelu 470 cm szerokości roboczej, 13 gwiazd.
Tak jest, 13 ramion na dane.
Ramion, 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 ramion.
O, ci powiem, jakby było 13 gwiazd, to by była maszyna chyba jakaś gigantyczna, nie? Oczywiście mówiąc
Dokładnie. Dokładnie tak. Bardzo przepraszam, ale to jak gdyby nie jest taki wielki błąd. Zgrabiarka musi pracować, bo to też jest te użytki zielone, zawsze powtarzamy i to wielokrotnie na live'ach i w życiu i z klientami. One mogą być różnie ukształtowane.
w różnych, przede wszystkim, a nade wszystko, Paweł, są różne warunki użytków zielonych w różnym.
Ja się trochę przemieszczę.
Tak? Bo teraz, co by powiedzieć, jeśli mamy uprawę tradycyjną, czyli nie wiem, uprawiamy sobie pod buraka, pod zboże, to my wiemy, że my to pole robimy jak na stole, perfekcyjnie.
Dokładnie tak. Staramy się jak najbardziej, żeby było równe, żeby później siewnik nie miał problemu z umiejscowieniem ziarna.
Od orki przez różnego rodzaju agregaty i tak dalej. Natomiast użytki zielone, wróćmy do nich, wiemy, że są z reguły usytuowane na terenach takich, <laughs> o, tak delikatnie mówiąc, nie?
W ciekawych miejscach, ja bym to nazwał, tak to będzie delikatnie, nie będziemy dezawuować żadnego z tych miejsc, żadnej z tej lokalizacji.
Ale wiemy, że w gospodarstwie, tak, różne, nie?
Ich ukształtowanie może być różne.
Różne pochyły terenów i tak dalej.
Tak.
Więc, a teraz tak, my chcemy zebrać masę zieloną, czystą, bez popiołu, tak, czy stricte, tak.
Czy to będzie siano, tak jak w tym przypadku, czy to będzie użytek zielony, powiedzmy, na siano kiszonki.
My musimy to zebrać czysto, dokładnie, bez żadnych zanieczyszczeń w postaci popiołów, grud, kamieni, bo to, co wspominamy wielokroć, to ma wpływ na dobrostan naszych zwierząt, na ich wydajność mleczną.
Tak. W tych zbiorach też jest ważne, żeby mieć odpowiedni czas, ponieważ pogoda, nawet jak dzisiaj widzimy, ok, za chwilę może padać, więc ten czas tu jest jak w pit stopie.
No, tak jak to, co wspominamy, te okno transferowe optymalne, czy do optymalnego wykonania danego zabiegu, danej części pracy, no jest z reguły małe i my musimy to zrobić szybko i sprawnie i dobrze przede wszystkim.
Jest bardzo krótkie. Dokładnie, no bo nawet w dwóch przypadkach eksploatacji użytków zielonych, czyli robimy siano, ono musi być przesuszone. No nie może być zebrane w momencie, kiedy pada. No jak pada, no to musimy znowu rozrzucić, dosuszyć i tego proces się wydłuża. Jeżeli mówimy o siano kiszonkach, tak samo, że musimy trafić w odpowiedni optymalny moment wilgotności
A teraz, Paweł, tak, wracając do dokładnej, dobrej pracy wykonywanej przez tą maszynę, to na co zwrócić uwagę? Właśnie na ilość, liczbę elementów.
i liczbę elementów roboczych. Może to powodować, że maszyna będzie się wydawała na początku droższa, bo można tak odnieść takie wrażenie.
Tak, ale u wielu, jak sobie spojrzymy na pierwszy rzut oka, u wielu producentów przy tych szerokościach mamy około 10-11 ramion, natomiast tutaj w marce SIP występuje 13 ramion.
Niemniej jednak to ma znaczenie.
To ma wpływ, że ta ilość ramion powoduje nam dokładniejsze wygrabienie, zdecydowanie czystsze, a tym samym jednostkowa eksploatacja palców jest zdecydowanie mniejsza, niższa.
Tak. Tak, ale też chodzi o coś takiego, że, bo my zawsze patrzymy na użytki zielone z perspektywy pierwszego pokosu, tego najbardziej istotnego. Ale zwróćmy uwagę, że kolejne pokosy, szczególnie w Polsce, bywają słabsze. I w momencie, kiedy mamy jednak większą liczbę ramion, ta intensywność w rozumieniu dokładności zbioru, nie poruszającego ziemi i gleby, ta liczba tych ramion ma znaczenie i to żeśmy już sprawdzili w różnych miejscach.
Wielokrotnie i obrabialiśmy profesjonalne użytki zielone i mniej profesjonalne, tak jak tutaj.
I mniej profesjonalnie, tak w tym przypadku, ale jak widać czysto zbiera.
Tak, czysto zbiór.
Kolejna rzecz,
I mega istotne, jeśli chodzi o uwarunkowania terenowe, jest tandem, ale nie tradycyjny tandem, tylko tutaj występuje, jakbyśmy sobie rzucili okiem, to widać specjalny system tandemu kroczącego tak zwanego.
tak, to jest patent.
On jeszcze lepiej nam dopasowywuje się do tych trudnych warunków, nierównych, a to dalej ma wpływ na jakość i czystość zbioru, że nam nie grabi po ziemi, nie przeczesuje tego ścierniska.
Tak. Tak, i się nie zużywają niepotrzebnie palce. To zwróciłeś na bardzo fajną rzecz uwagę, bo zwróćcie, jak to ewoluowało. Kiedyś to w ogóle było jedno koło podporowe, potem co bystrzejsi producenci, nawet ci markowi, wprowadzili tandem.
SIP z racji też terenów, w których pochodzi, bo Słowenia to jest teren bardzo pofalowany, górzysty czasami, właśnie doszli do wniosku, że ich konstruktorzy, że ten bardziej odzwierciedlający układ terenu, układ tak zwanego tandemu kroczącego jest lepszy.
Górzysty, pofalowany.
Ale to, co właśnie Michał powiedział, jest bardzo cenne, że przez to jest można bardzo precyzyjnie wyregulować wysokość pracy zębów, nie grzebie w ziemi.
Tak, tak.
I też to, co mówimy, nie eksploatujemy przesadnie zębów.
Nie, nie, nie. Tak, nie eksploatujemy nadmiar. Dodatkowo, Paweł, jakbyś spojrzał sobie dalej, mamy tak zwane kółko podporowe przednie, które też tutaj stosujemy de facto w tej serii standardowo.
Tak.
Oczywiście to jest kółko wahliwe, które też dodatkowo wpływa nam na tą jakość kopiowania, a tym samym na jakość pracy.
Po prostu SIP to jest taki bardzo dobry przedstawiciel tego nowego pokolenia producentów, nazwijmy to w ten sposób, który podąża za potrzebami użytkowników, rozumiejąc to, jak oni eksploatują maszyny, czego oczekują od nich, po to właśnie, żeby można było to później używać wiele lat.
Tak, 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 który To jest fantastyczne, ponieważ jest to producent, który intensywnie współpracuje jakby przy pomocy swojej ekipy inżynierów z użytkownikami i z tej współpracy powstają naprawdę nowoczesne maszyny, które no, sprawdzają się w tych najtrudniejszych warunkach.
Tak. I pamiętam, jak tą żeśmy zaczęli współpracę, Janusz Ferenc, dyrektor tutaj sprzedaży na Polskę, zwrócił właśnie na jedną rzecz bardzo uwagę, bo użył takiego magicznego słowa ambasador marki. To jest bardziej znane tam z marek takich luksusowych, już nie będziemy ich wymieniać, żeby tam komuś, albo z polityki, tak jak najbardziej.
Albo z polityki mi trochę się kojarzy.
I ambasador marki ma takie znaczenie, że nie dosyć, że posiada, ma oczywiście szczególne warunki serwisowe, nieserwisowe, dostępność sieci, ma tam pakiet korzyści, który jest dla niego, ale przede wszystkim te maszyny są specjalnie doglądane, są sprawdzane po każdym rodzaju prac i wyciągane są wnioski, pisane raporty do producenta po to, żeby w tych warunkach rzeczywistych, naprawdę nie teoretycznych, nie przy polu, przy fabryce, tylko tych rzeczywistych u Was.
Tak, tak. Tylko w tych warunkach polowych były sprawdzone i przetestowane, nie?
Tak.